Kochani, czy wy wieta, że ja tu wam polskie złoto kolejne pokazuję? Czy wy wieta, że taka pokrzywa, co to normalnie Kazek mi tam wykosil i pociapal dla kurczaków, to to je dobre do jedzenia, bo te nasionka to wy w sałatkach jeść możeta, a one, jak wam córcia na anemię zachoruje, to wy ją tym karmta, bo to żelazo. I nawet jak ona wegetarianka jaka czy weganka, to jak ona się tego naje razem z burakami, toż ona zdrowa będzie. I ona od razu i krew lepszą będzie miała, i krążenie. A wieta wy, że to na serducho dobrze i od miażdżycy chroni. Co by takie piękne to zjadać, takie piękne, takie prekrasne, krasiwe, takie złoto nasze. I my to do sałatki też sobie dodamy z babuszką. Moja babuszka, ona już staruszka, ale za to dzięki pokrzywie też taka zdrowa.